Podaj dziedzinę, naszkicuj wykres funkcji f i określ jej zbiór wartości. Każda z tych funkcji to jest, zaczyna się od funkcji homograficznej, odpowiednio przekształcanej, przesuwanej, e, czyli homograficznej w postaci kanonicznej i potem bezwzględna wartość, czy wcześniej bezwzględna wartość. E, Będę starał się każdy z tych wykresów najpierw omówić, co będzie się po kolei działo, a potem, żeby to w miarę wyglądało porządnie, a nie tak od ręki rysowane, to mam przygotowane wykresy zrobione w GeoGebrze. No i na podstawie tych wykresów e, określone mm, dziedziny i zbiór wartości. E, Podpunkt A. F od x jest równe jeden przez x dodać jeden w bezwzględnej wartości. No i tak, najpierw będę robił wykres funkcji jeden przez x, który, to robiąc tabelkę, czy to już znając wykres elementarny, on powinien wyglądać w ten sposób. Potem jeden przez x plus jeden, czyli wykres jest przesunięty o jeden w górę, czyli asymptota pozioma idzie o jeden w górę i ten wykres będzie wyglądał mniej więcej w ten sposób. No i wartość bezwzględna, czyli tam, gdzie są wartości nieujemne, zostają, czyli ta część i ta część, a to, co ma wartości ujemne, ponieważ jest to bezwzględna wartość, ma wartości przeciwne do tych ujemnych, dodatnie, czyli wykres jest przekształcony symetrycznie względem osi x-ów. No i to wygląda w ten sposób, że mam tak, wykres zielony tą linią przerywaną to jest jeden przez x, czyli hiperbola pierwszej w trzeciej ćwiartce układów współrzędnych. Następnie jest czerwony wykres jeden plus x plus jeden, czyli każdy z punktów tej zielonej paraboli jest przesunięty o jeden w górę. Z każdej, każdy punkt jest przesunięty o jeden w górę. No i automatycznie też asymptota jest y równe jeden, czyli asymptota pozioma została też przesunięta o jeden w górę. No i teraz jest zrobiona z tego bezwzględna wartość, czyli jeżeli mam ten zielony wykres, to już jestem przesunięty o jeden w górę, to tu, gdzie wartości są nieujemne, czyli tutaj wykres zostaje, ta część wykresu łącznie z tym punktem na osi x-ów też zostaje, natomiast ta część paraboli ma wartości ujemne, bezwzględna wartość tego jest wartością przeciwną. I na przykład ten punkt ma wartość minus jeden, to przekształca się na punkt o wartości x równe, y równe jeden, dla tego samego x. Ten punkt ma y minus dwa, to dla tego samego x y teraz będzie dwa, ponieważ jest to liczona z tego bezwzględna wartość. Czyli ten wykres jest symetrycznie przekształcony, ta część ujemna jest przekształcona symetrycznie względem osi y. Myślę, że to jest dosyć oczywiste. Na tym etapie, w tej klasie już drugiej, przy funkcjach wymiernych, w przekształcanie wykresów było wcześniej, ale staram się to w miarę dokładnie wyjaśnić.
I dziedzina tej funkcji, patrząc na wykres, to tutaj jest asymptota pionowa, czyli nie ma x równego zero. No i patrząc na wzór też za x nie mogę podstawić zero, x musi być różne od zera, czyli to są wszystkie liczby rzeczywiste z wyłączeniem zera. Natomiast zbiór wartości, no to tak, patrząc na ten czerwony wykres, wartości są powyżej, łącznie z zerem, czyli nieujemne, czyli jest to przedział domknięty od zera do nieskończoności. Teraz podpunkt B, czyli tak, najpierw będę robił wykres funkcji dwa przez x, czyli mniej więcej coś takiego będzie. Następnie dwa do x minus cztery, co oznacza, że wykres będzie przesunięty o cztery w dół. Tu będzie asymptota pozioma w minus czwórce. No i bezwzględna wartość, czyli tak, ta część ma ujemne, będzie na dodatnie. Asymptota minus cztery zmieni się na asymptotę cztery. Ta część ma dodatnie, zostaje, a ta część ujemna będzie przekształcona na dodatnią. Czyli tak, dwa przez x to jest ten zielony, pierwsza, trzecia ćwiartka układów współrzędnych, minus cztery, czyli to jest ten czerwony wykres yy, przesunięty o cztery jednostki yy, w dół. Każde z tych punktów jest przesunięte o cztery w dół. No i z tego jest robiona bezwzględna wartość, czyli ta część zielona idzie do góry, ta część zostaje, a ta część zielona jest, ma wartości ujemne, też idzie do góry. No i e, asymptota, e, którą tutaj miałem, asymptota minus cztery, teraz będzie asymptotą e, cztery. E, no i e, dziedzina to są wszystkie rzeczywiste z wyłączeniem zero. Zbiór wartości też powyżej osi, łącznie z osią x-ów, czyli od zera do nieskończoności. Podpunkt C mam minus dwa przez x. Czy ten minus jest tutaj przed ułamkiem, czy jest przed dwójką, to jest to samo, czyli hiperbola, ale tym razem ta hiperbola jest w przedziałach, w, w ćwiartkach drugiej i czwartej. Można tabelę zrobić, na tyle też jest to już elementarny wykres, że wystarczy jeden czy dwa punkty. Wiemy, że to jest hiperbola, podstawiam do tabeli i mam narysowany wykres. Minus dwa x plus trzy to znaczy, że wykres jest przesunięty o trzy w górę, czyli tu się pojawi asymptota y równe trzy. No i bezwzględna wartość, czyli znowu to, co jest Pod osią jest symetrycznie przekształcone, czyli ten kawałek jest przekształcony symetrycznie, ten ma wartości nieujemne zostaje, ten ma wartości dodatnie też zostaje, czyli taki będzie wykres. Minus dwa przez x, zielony, druga czwarta ćwiartka układów współrzędnych. Czerwony jest przesunięty w górę o trzy. No i z tego czerwonego jest zrobiona bezwzględna wartość. To jest dodatnie, wartości zostają, to są dodatnie, zostają, a te ujemne, i tutaj zero też zostaje, czyli nieujemne zostają, a te ujemne są odbite symetrycznie względem osi x-ów. Czyli dziedzina to są rzeczywiste z wyłączeniem zero i zbiór wartości, tak jak w poprzednich przykładach, od zera do nieskończoności. Podpunkt D. I tak, wykres dwa przez x, czyli pierwsza i trzecia ćwiartka układów współrzędnych. dwa przez x plus cztery, czyli przesunięty o cztery w górę. Bezwzględna wartość dwa przez x plus cztery, czyli nieujemne zostają, dodatnie zostają i ujemne są przekształcone na przeciwne. No i teraz, jeżeli przed tą bezwzględną wartością pojawi się minus przed całą, tym, całą bezwzględną wartością, całym wyrażeniem, to znaczy, że ten wykres jest teraz symetrycznie cały przekształcony względem osi x, czyli symetrycznie, symetrycznie i tutaj też symetrycznie i tym razem asymptota będzie na minus czwórce. Czyli tak, zielony to jest dwa przez x, pierwsza i trzecia ćwiartka układu współrzędnych. Czerwony, który tutaj nie do końca jest może widoczny, to jest przesunięte o cztery w górę, czyli to jest tutaj ten wykres jest tutaj przesunięty o cztery w górę i jest zrobiona z tego bezwzględna wartość, czyli ta część zostaje, ta została przekształcona symetrycznie względem osi x-ów i ta część zostaje. No i teraz jeżeli zrobię jeszcze minus przed bezwzględną wartością, to cały ten pomarańczowy wykres jest, w cudzysłowie mówiąc, do góry nogami odwrócony, czyli pojawi się pod osią x-ów i tutaj ten zielony przerywany to jest właśnie odbity względem osi x-ów. Dziedzina to są rzeczywiste z wyłączeniem zera, patrząc ze wzoru x musi być różne od zera, albo patrząc, że na wykresie asymptota pionowa. I zbiór wartości jest od minus nieskończoności do zera włącznie. Tutaj jest wartość zero.
Podpunkt E. jeden przez x w bezwzględnej wartości odjąć trzy. To można zrobić na, na dwa sposoby. Jeden to jest zrobienie wykresu jeden przez x, czyli pierwsza i trzecia ćwiartka układu współrzędnych. Potem jeden przez x odjąć trzy, czyli przesunięcie tego wykresu o trzy w dół i y, zrobienie bezwzględnej wartości. Jeżeli teraz x, wszystkie x są w bezwzględnej wartości, to znaczy, że ten wykres jest tak, że to, co jest po lewej stronie, po prawej stronie zostaje, to po lewej stronie jest usunięte i lewa strona, czyli dla ujemnych argumentów, jest symetrycznie przekształcona względem osi y. To wynika z tego, że na przykład ten wzór dla x równego trzy i dla x równego minus trzy będzie miał tą samą wartość, no bo trzy za x podstawie trzy, trzy minus trzy otrzymuje to samo. Dla x dwa i minus dwa też będzie to samo, no bo trzy za x podstawie dwa czy minus dwa, wartość tego wyrażenia jest taka sama. Czyli symetrycznie to, co mam dla x równego trzy po prawej stronie, będę miał dokładnie to samo po lewej dla x równego minus trzy. Dlatego ten wykres jest symetryczny względem osi y. To jest jeden sposób. Drugi sposób na y, zrobienie tego wykresu jest taki, że y, zrobię wykres jeden przez x, czyli coś takiego. Potem jeden przez x w bezwzględnej wartości, czyli krótko mówiąc, tu jeżeli zrobię w ten sposób, czyli jedynkę też zrobię bezwzględną wartość, to mam całe w bezwzględnej wartości, czyli to jest to, co jest nad osią zostaje, to, co jest pod osią jest symetrycznie przekształcone. No i jeżeli zrobię minus trzy, tak jak jest we wzorze, to znaczy, że cały ten wykres jest przesunięty o, o trzy w dół, czyli tu i tu. I to jest dokładnie to samo, co ten zielony wykres tu narysowany. No i jak to w GeoGebrze wygląda? Zrobiłem tym pierwszym sposobem, czyli najpierw jest jeden przez x, czyli, czyli ten pomarańczowy. Potem jest minus trzy, zielony, czyli to jest przesunięte w dół i tutaj widać na zielono jest częściowo pod spodem jest ten wykres zrobiony, czyli to jest ten pomarańczowy przesunięty o, o trzy w dół. No i e, jeżeli x jest bezwzględnej wartości, to znaczy, że ta część wykresu po lewej stronie z tego zielonego jest usunięta, czyli tego nie ma. Zostaje ta część, no i jest symetrycznie przekształcona względem osi y. Czyli ten czerwony przerywany to jest wykres, który mam w zadaniu wyznaczyć. Dziedzina to są rzeczywiste z wyłączeniem zero. Zbiór wartości jest od minus trzech do nieskończoności. Ten czerwony wykres powyżej minus trójki.
I ostatni przykład, minus trzy przez bezwzględna wartość x dodać dwa. To będę robił tak jak w poprzednim przykładzie, tym pierwszym sposobem, czyli najpierw robię minus trzy przez x, czyli to będzie druga i czwarta ćwiartka układu współrzędnych. Następnie plus dwa, czyli będzie przesunięty o dwa w górę, tutaj jest asymptota dwa. No i biorę x w bezwzględną wartość, tylko x, tylko argument, to znaczy, że to, co jest po yy, prawej stronie zostaje, lewa strona znika, czyli ten, tego czerwonego wykresu nie ma i w tym momencie lewa strona jest przekształcona symetrycznie z prawej, czyli z prawej symetrycznie na lewo względem osi y. Czyli tak, minus trzy przez x to jest ten pomarańczowy, druga, czwarta ćwiartka układu współrzędnych, plus dwa zielony, czyli idzie o dwa w górę. Ten zielony jest wyrzucony, zostaje tylko ten zielony i symetrycznie jest przekształcony na drugą stronę. Czyli ten pomarańczowy kreskowany to jest odpowiedź do zadania. Dziedzina rzeczywiste z wyłączeniem zero. Zbiór wartości jest, ten wykres jest czerwony, czyli od minus nieskończoności do dwóch.